Dzień dobry, dobry wieczór właściwie. E, tak, no spore zwycięstwo. Cieszymy się, że ta ciężka praca, którą my wykonujemy, się opłaca, jak widać, i są tego efekty, bo dzisiaj naprawdę każdy zapracował na ten wynik i taki jest, jaki jest. Nawet Krzysztof Jabłoński, który nie startował, był dzisiaj w parkingu z nami, to bardzo ważne, dziękuję mu za to. Świadczy to o tym, że w drużynie jest dobry duch i oby tak dalej po prostu. Dziękuję.
Niezawodny Jarosław Hampel, dzisiaj największa ilość punktów, dwanaście punktów i bonus. Jarku, prosimy też o komentarz.
Najbardziej, najbardziej cieszy to, że wszyscy pojechali bardzo dobrze. To jest istotne, bo wtedy właśnie widzimy, że chyba łatwiej się wygrywa, że jednak jest, chyba, jest po prostu spokojniej przede wszystkim w parkingu. W zasadzie ten mecz był trudnym spotkaniem. Przecież do połowy tego meczu ten wynik wcale nie był aż tak super korzystny dla nas, ale gdzieś tam w końcówce jeszcze bardziej przycisnęliśmy i, i wygraliśmy to spotkanie z tak, tak mocną drużyną.
I czas na pytania od Państwa.
Pan trener tak skromnie powiedział o przebiegu tego meczu i o swoich zawodnikach. Można poprosić więcej oceny. Zacznę od dołu, od juniorów może. W sumie więcej zrobili punktów niż juniorzy toruńscy. Fajnie, co?
Bardzo mnie to cieszy. No, wiemy, że nie była to, naj, nie, nie była to najlepsza formacja juniorska w Ekstralidze. No ale małymi kroczkami staramy się budować coś, coraz lepiej to wygląda. Oczywiście ja raczej jestem takim optymistą dość umiarkowanym, też bez, też bez hura optymizmu, więc na spokojnie będziemy dalej pracować. Cieszyłbym się, gdyby w każdym meczu nie było gorzej. Co do pozostałych zawodników, no tak jak mówimy, na pewno postawa Andreasa Jonssona, może nie bogaty dorobek punktowy, pomijając, można powiedzieć, pierwszy bieg, potem już zaczęło coś zazębiać i jechał coraz lepiej, zrobił ważne punkty w ważnych wyścigach i, i cóż, no dalej do pracy.
Ten zestaw pary, który desygnowałeś, czyli Piotr razem z A J-em, no i Patryk Dudek z Aleksandrem Loktajewem, to będziesz, będziesz chciał się tego trzymać w następnych meczach, czy to zależy od przeciwnika?
Mówi się, że się zwycięskiego składu nie zmienia, więc raczej będziemy się trzymać tego tematu. Już słyszałem po wczorajszym słabym występie Aleksa Loktajewa o różnych roszadach w składzie, także Myślę, że, że pokazał dzisiaj Sasza, że go stać na dobre wyniki, że to jest wojownik i podoba się to publiczności. To jest też bardzo ważne. Dziękuję przy okazji kibicom za wspaniały doping. Myślę, że te kilka punktów to jest ich zasługa.
Pytanie do pana Jarosława Hampela o piętnasty wyścig. To pan tam jak wojownik wyglądał, bo, bo z trzeciego miejsca i jechał pan po, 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 po orbicie właściwie. Jak ten bieg z punktu widzenia toru wyglądał? Niech pan powie, że do tego piętnastego biegu to się tak już na luzie przystępuje, jak, jak jest czterdzieści pięć trzydzieści trzy, czy tam już było czterdzieści dziewięć trzydzieści pięć, czy też człowiek, a jeszcze sobie pojadę i wygram.
Zdecydowanie jedzie się trochę spokojniej w takim biegu, jak wiemy, że ten mecz już jest wygrany, ale w zasadzie jechałem dobrze, może dobrze nie wystartowałem, ale tak naprawdę drugie pole było chyba najgorsze i nie liczyłem, nie liczyłem na to w ogóle, że, że wygram ten start, więc nastawiłem się na to, że będę musiał powalczyć i z tym nastawieniem wyjechałem do biegu. Później tak się wszystko potoczyło, że e, wiedziałem, które ścieżki obrać, żeby napędzić swój motocykl. E, wyczekałem trochę Chrisa Holdera i w, i w tym momencie, kiedy trzeba było, po prostu e, pojechałem tą dobrą ścieżką, także e, było spokojnie, ale do samego końca, e, żeby było dobre widowisko, żeby ten akcent zwycięstwa był zachowany dla nas.
Jarek, tak, taka wygrana dodaje skrzydeł, bo po trzech meczach y, dwa zwycięstwa, no i zwłaszcza to dzisiejsze, nie wiem, czuć, czuć taką, taki dobry klimat, jeszcze lepszy w parkingu, jakbyś tak pod kątem całej drużyny mógł powiedzieć.
Myślę, że tak, zdecydowanie. Zdecydowanie, zdecydowanie zawsze tego typu zwycięstwa z tak dobrym i mocnym zespołem bardzo budują. Tak to myślę w naszym przypadku też powinno zadziałać. Także jesteśmy chyba optymistami. Oczywiście, tak jak powiedział trener, wiemy, że musimy trzymać formę, no bo tak naprawdę zaczynamy te rozgrywki, one się rozkręcają, ale tych ciężkich, trudnych meczów będzie jeszcze sporo. O, ja też czułem, że od początku tego sezonu nie jestem w tak super dobrym rytmie, jak to było chociażby w zeszłym roku, ale sezon sezonowi nie jest równy. Myślę, że ten dobry poziom trzymam oczywiście, ale wiem, że gdzieś tam jeszcze jakaś delikatna rezerwa, jeśli chodzi o moją jazdę, przygotowanie jest, więc e, e, chciałbym to poprawić, żeby jechać jeszcze lepiej, żeby jechać, e, żeby jechać po prostu dobrze.
Panie trenerze, jakie mankamenty w jeździe, w postawie Andreasa Jonssona pan dostrzega i w jaki sposób na ich, na ich wyeliminowanie, żeby ten zawodnik czarował nas taką dyspozycją, no, z jakiej jest znany?
Ustabilizowanie pewnych tematów sprzętowych, rozpoznanie tych, tych silników, tego czucia jeszcze, jeszcze nie ma na tyle. Andreas to jest zawodnik, który nie boi się zmian, często ryzykuje, ale jak zatrybi, znamy to przecież z poprzednich sezonów, jak to wszystko zatrybi, to, to będzie to po prostu maszynka do robienia punktów. Natomiast on sobie zdaje sprawę z tego, że jeszcze Są tutaj pewne mankamenty, pewne braki i to generalnie trochę w czuciu motocykla, co związane jest z mniejszą ilością jakby startów jeszcze. Dlatego cieszę się, że już rusza Liga Szwedzka i tam też poligon dla niego idealny. No ale tak jak mówię, odczytywał może trochę za wolno dzisiaj ten, ten tor, motocykle swoje. Wczoraj na treningu można powiedzieć, że brylował, także byłem mile zaskoczony. Dzisiaj jednak to nie, nie zatrybiło do końca, być może jakieś tam błędy w sprzęcie, aczkolwiek tam jakieś zmiany motocykli były w międzyczasie i tak dalej. Myślę, że to jest podstawa do tego, aby jakoś tutaj go usprawiedliwić, jeśli chodzi o te dwa pierwsze występy.